Cześć, witajcie na kanale M&R Travel Story. Dziś rozpoczynamy naszą przygodę na Lofotach. Czy Wenecja Północy naprawdę zasługuje na swoją nazwę? Co kryje Brama Diabła i dlaczego to miejsce budzi tyle emocji? I jaki widok roztacza się z namiotu rozbitego na jednej z najpiękniejszych plaż Lofotów? Zobaczcie sami. A jeżeli tak jak my kochacie podróże, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić dalszych inspiracji podróżniczych. A teraz gotowi? Zaczynamy!
Hejka, witajcie w kolejnym vlogu.
Dzisiaj obudziło nas słońce i to była pierwsza noc pod namiotem, w której było nam naprawdę ciepło.
No w sumie w nocy było odrobinkę tylko chłodno przez moment, ale potem jak już słońce wyszło, to się zrobiło naprawdę fajnie, więc Lofoty witają nas bardzo dobrą pogodą. Przed nami jeszcze jakieś... Ile?
250 jest do końca, do miejsca, gdzie się kończy asfalt w miejscowości A, ale my teraz będziemy jechać jakieś 2 godzinki.
No oczywiście teraz tak. A mrużymy tak oczy dlatego, że słońce świeci dość mocno, jest godzina 8:30.
Tak. I do południa wybieramy się do miejscowości, która jest nazywana Wenecją Północy, czyli pewnie będą jakieś wysepki.
Lecimy!
Naszym pierwszym celem był Austnesfjorden, malowniczy fiord otoczony stromymi, zielonymi zboczami, które opadają wprost do spokojnej, ciemnoniebieskiej wody.
W razie czego tutaj po drodze na Lofoty Skanska buduje jakąś mega drogę i co ciekawe na przykład jest wielki znak, że uwaga, światła, czas oczekiwania 20 minut. A widoczki.
Żeby dojechać do naszego punktu docelowego, niestety chwilę musimy spędzić w samochodzie. Ale na Lofotach sama droga potrafi być atrakcją. Wystarczy spojrzeć przez okno. Góry wyrastają wprost z morza, a między nimi widać małe, kolorowe domki i łodzie cumujące przy brzegu. Tutaj naprawdę warto jechać wolniej i chłonąć każdy zakręt.
I po godzinie jazdy docieramy do Austnesfjorden. To jest taki punkt widokowy, jednocześnie z parkingiem, z toaletą. O, taki kamper to też musiałby być bardzo ciekawy. To jest jakiś ze Szwajcarii akurat.
To my tu mniej więcej mamy spać.
No spoko, spoko. My jesteśmy na początku gdzieś, nie? Austnesfjorden. Tutaj jesteśmy. Króciutka ścieżka pod góreczkę. Zobaczymy. Także stwierdziliśmy, że idziemy jednak coś zjeść. Tutaj nie będziemy już dalej, że tak powiem, szukać.
No bo tu jest fajnie, tylko troszkę musimy od ludzi odejść.
Z punktu widokowego na Kualapajka rozciąga się panorama na fiordy otoczone strzelistymi szczytami. To jedno z tych miejsc, gdzie aż chce się zatrzymać i po prostu patrzeć w ciszy.
Czyli ogólnie możemy polecić to miejsce jako miejsce takie spokojne, trochę do odpoczynku, trochę do tego, żeby sobie tak...
Nie ma tutaj stołów, ale i tak jest super.
Jest to minus pewien.
Jest duży ruch, ale poprzez to, że jest duża ilość terenu, to się to tak rozkłada.
Ale też zbyt wielkiego znowu ruchu też jakiegoś nie ma, bo tutaj parking, jak widzieliście sami, jest taki dość mały, no ale bywa tłoczno momentami na nim, szczególnie, że tutaj jest też miejsce, gdzie można sobie przeserwisować kampera.
Dojeżdżamy do Djevelporten.
Za cały dzień można by tutaj było zapłacić 325 noków na dzień dzisiejszy. Możecie sobie sprawdzić, ile to jest tutaj na dole.
No jeden nok to 37 groszy.
Więc takie dosyć drogie te parkingi tutaj mają. Tutaj też często ciekawe jest to, że są te strefy miejskie, czyli miejskie, takie zamieszkania, zawsze tam jest ograniczenie do 30. Podobno bardzo tego przestrzegają. Tak przy okazji, ostatni parking, ten, na który w końcu nie wyjechaliśmy, też się łączy z tą trasą, która idzie tam do góry po schodach. Ile to ma być tych schodów, Monisiu?
Schodów nie wiem ile, ale Szerpowie to zrobili, widzisz, w 2019 roku.
Serio?
Tak, wynieśli te skały.
Naprawdę?
Tak, tylko właśnie na końcu jest tak, że trzeba będzie trochę rękami się trzymać, bo jest bardziej stromizna.
Dobra, idziemy. Monika twierdziła, że na Reinebringen jest 2000 schodów i podobno ta trasa jest trudniejsza niż tamta. Więc sprawdzimy, no ale efekt wyłożenia tych kamieni jest bardzo akurat wygodny. Te schody są bardzo przyjemne. Na razie. Coraz większe, ładniejsze widoki.
Droga do Djevelporten, czyli diabelskiej bramy, kiedyś była dość wymagająca. Strome zbocze, luźne kamienie i korzenie potrafiły dać w kość. Dziś pomaga Sherpa Steps. Setki kamiennych stopni ułożonych w 2019 roku przez nepalskich szerpów, które znacznie ułatwiają wspinaczkę. Ale nie cała trasa jest wyłożona schodami. Są odcinki, gdzie trzeba wspiąć się po dużych skałach bez wygodnych stopni, co wymaga trochę siły i uważnego stawiania nóg. Mimo to każdy krok przybliża do jednego z najbardziej niezwykłych miejsc na Lofotach.
Nie wiem jak tam wy, ale my zawsze mamy taką niepisaną zasadę, przynajmniej ja mam taką zawsze niepisaną zasadę, że zawsze biorę kurtkę. Monika nie wzięła, dzisiaj akurat nie narzeka, ale pamiętajcie o tym, że jeżeli idziecie w góry i nawet jak jest mega gorąco, to jak wyjdziecie tak jak tutaj spoceni i zacznie wiać wiatr, jest mega zimno i po prostu najwygodniej jak się siedzi, to po prostu wziąć i wyciągnąć kurtkę, ubrać, którą zaraz potem ściągacie i idziecie dalej.
Albo kamizelę, ja jestem teraz wielkim fanem kamizeli.
Bardzo fajny widok. Zjedliśmy sobie batonika, teraz tutaj Jeszcze po ciastku. O. Te ciastka to są takie typowe norweskie ciastka, które Monika kupiła i okazało się, że są ze Szwecji. No i ostatnie jakieś 500 metrów przed nami, tam do góry, już widzę ten szlak. Bardziej po skałkach niż po schodach. Takie trochę polskie góry mi się kojarzą.
No, mi też.
Bardzo bym powiedział polskie góry.
Tak naprawdę Djevelporten to ogromny głaz zaklinowany między dwiema skalnymi ścianami. To stąd pochodzi jedno z najsłynniejszych zdjęć z Lofotów. Stojąc na kamieniu, ma się pod sobą przepaść i widok na fiordy.
Ogólnie to ludzie tutaj szukają kadrów, a my już jesteśmy po fakcie.
Tak, przypływie emocji.
Zrobiliśmy sobie parę fajnych zdjęć. To jest to takie kultowe miejsce. Tak.
Nie jest to takie bardzo straszne, bardziej otoczka się robi wokół tego.
Nie. Coś tak myślę, no.
Wejście i wyjście jest super proste. Żeby tam stanąć, trzeba być pewne nogi po prostu.
My tu mamy bardzo fajny widok, bo za nami teraz, jak widać, piękny krajobraz.
Fiordów.
Tak, dokładnie tutaj widać pięknie, wszędzie góry, górki i tam dalej, i bliżej, a po drugiej stronie jest też ładnie. Także ogólnie jest naprawdę spoko miejsce. Polecamy sobie tutaj wyjść, posiedzieć chwilę.
No i na końcu jest to miejsce z tym kamieniem, gdzie robi się zdjęcia, więc fajna teraska.
Można jeszcze iść o tam na szlak, na górę i zejść tam gdzieś potem z powrotem.
Ale my mamy w planie jeszcze dwa hajki dzisiaj i może zrobimy pół jednego chociaż.
Ewentualnie jeszcze w tamtą stronę można iść. My nie jesteśmy, przypominam, hikerami takimi zawodowymi, nie robimy tego na co dzień i po prostu ostatnio jak zrobiliśmy 26 km, chyba to już tak mi Achilles zaczął boleć. Kiedyś to robiliśmy.
Ale jedziemy do Hamnøy, to jest ta Wenecja Północy, co mówiłam, bo to jeszcze nie tutaj, więc może tam wyjdziemy na jakiś punkt widokowy.
Oby się udało, no, ale pięknie tutaj to wygląda.
Ale pogoda się udała.
Pogoda jest świetna. Wróciliśmy do samochodu i teraz jedziemy do kolejnej miejscówki. To miejsce, które przed chwilą zobaczyliście, Djevelporten, jak najbardziej do polecenia. Polecamy każdemu, kto tylko lubi chodzić i się przejść. Tylko ten nieszczęsny parking jest mega drogi. Zeszło nam to,
Jest drogi, ale jest duży, więc można na luzie stanąć.
tak, zeszło nam to w razie czego schodzenie około godziny z wsiądzięciem sobie do samochodu i z toaletą. Szliśmy tak dość żwawo, no trzeba liczyć te 3 godziny co najmniej, a nam zeszło Prawie 4 godziny wszystko.
No 3 godziny trzeba liczyć. No, siedzieliśmy na górze, zależy kto jak chodzi.
Także lecimy dalej. Jakie tu są zmiany pogody i naszych pomysłów, to jest niesamowite. Jesteśmy właśnie przy pięknej plaży, która była prawie że po drodze, więc...
Ona jest po drodze, nie? Bo tam jedziemy.
Tak? Ja nie wiem, nie sprawdzałem tego.
Tak.
W każdym bądź razie chodzi mi o to, że miała bardzo dobrą opinię, że jest bardzo super, ekstra świetna, bardzo ładna jest ta plaża. Idziemy tędy dołem?
Ale tak wieje, no. Idziemy.
Ale strasznie, strasznie wieje.
Bruvigstranda to spokojna plaża z jasnym piaskiem i widokiem na góry wpadające prosto do morza. Jest idealna na krótki postój, pospacerowanie brzegiem i złapanie oddechu przed dalszą drogą.
Idąc tą plażą, to spotyka się bardzo dużo takiego czegoś, co wygląda jak robaczki. Nie wiem, czy to będzie widać. To taka dżdżownica. O, tutaj następna, tutaj następna. Chodzi o to, że tutaj po prostu żyją sobie jakieś robaczki pod powierzchnią i one po prostu biorą i przemielają ten piasek w poszukiwaniu jedzenia. No i po prostu resztę wyrzucają za siebie, więc jak ona tak nurkuje i sobie tak ciągnie, to to się ładnie nazywa wydaliny. To nie są żywe robaczki, tylko to jest to, co ten robaczek wyrzuci już z siebie.
Kolejnym przystankiem było Henningsvær, nazywane często Wenecją Północy. Miasteczko leży na kilku wysepkach połączonych mostami, a wzdłuż kanałów stoją kolorowe domy i łodzie rybackie. Jest tu też jedno z najbardziej malowniczo położonych boisk piłkarskich świata.
Henningsvær. Jesteśmy we wiosce rybackiej, która jest nazywana Wenecją Norwegii.
Północy.
Północy, no dobra. No ja tej Wenecji na razie nie zobaczyłem. No zobaczymy, jak to wyjdzie, że tak powiem, dalej w praniu. No stwierdzamy, że to nie do końca jest nasz klimat.
Jest miejscowość mocno turystyczna, sporo ludzi, przygotowane są parkingi, ale
No przeszliśmy się tak po niej, nie czujemy takiego flow, żeby tutaj zostawać. Iść do jakichś, nie wiem, restauracji.
głównie minusem na ten moment takim pierwszym, który przychodzi, to jest wiatr.
No. Tak, mega.
Jest tak wietrznie, że
Tutaj też z bliska można zobaczyć, tu jest jakiś kemping w ogóle chyba na końcu, albo jakiś parking. Też suszarnie dorsza. A przechodząc tędy, to przy okazji znaleźliśmy jeszcze jakiś jeden eksponat, który tutaj tak wisi. W sensie tylko dwie ryby, które sobie tak tutaj biednie wiszą. No nie wiem, jak tutaj ze sterylnością tego wszystkiego, ale ogólnie to ciekaw jestem, ile one muszą tak wisieć, żeby tak ten wiatr i to słońce niby je wysuszyło. A tu są dwie też faktycznie. O tam na górze. O tam. O. Ciekawe.
Henningsvær może nie było dla nas najciekawszym miejscem na Lofotach, ale widoki i tak robiły wrażenie. Szczególnie te z okolic boiska tuż przy brzegu morza. Pora jednak było ruszać dalej, w stronę Haukland, jednej z najbardziej znanych i najczęściej fotografowanych plaż w całym archipelagu. To właśnie tam planowaliśmy spędzić całą noc, rozbijając namiot z widokiem na morze.
A teraz przenosimy się już do naszego namiotu. Ogólnie to już jest 23 w tym momencie. Jak widać, to jeszcze na zewnątrz jest bardzo, bardzo jasno i bardzo, bardzo fajnie i przyjemnie. Trafiliśmy na plażę, ale chcieliśmy sobie ogarnąć jeszcze parę rzeczy, rozłożyć namiot, zastanowić się, czy tutaj, czy nie tutaj. Nie no, ogólnie to jesteśmy na jednej z najpiękniejszych plaż, jaka podobno jest.
Najpiękniejsza jest za górą.
Tak, bo tam świeci słońce. U nas tutaj akurat słońce już nie świeci, ale tam już nie zostawaliśmy.
Cały czas.
Tak wyjątkowo zmieniliśmy koncepcję, zostaliśmy tutaj.
Ale jest bardzo atrakcyjna do spania, więc...
Tak. Także to wszystko na dziś. Resztę opowiemy jutro. Trzymajcie się. Hej!